Cześć, ja się nazywam Antek. No i pograłem w taką grę Brookheaven. No i dobra. Weźmy sobie ten początek. No to jedziemy. Super się jeździ. A jest nowy domek. Dwa nowe. Nie. Dobra, weźmiemy Jezu, mój brat piszczy. To nowy to jest ten i ten. Myślę, że ten, bo tego nie widziałem. No ale wezmę ten. Ten jest taki spoki. Jest mój motor. O nie! Motor. Motocykl. <laughs> Nie ma mojego motocyklu. A jak to jest głęboko? O ja. O ja golony jest aż. No nieźle powiem. O, i łapki do góry oczywiście. Dobra, idź. Chodźmy. Chodź. Dobra. Wiecie, nie chcę, żeby ktoś się łamał. Tutaj pełno z tych złodziei, pełno jest takich tych. O, a ostatnio nie wiedziałem, że takie coś się da, że mi safe był pusty. Chyba jak ktoś właściwie okraduje, to właśnie sejfy się chyba otwierają, ale mu nie, bo on jest tym, co ukradł. No, dobra. To chodźmy. To teraz odpalamy naszą brykę. Nie mogę, bo szkoda. Nie mogę teraz samochodów. To odpalamy nasz motocykl. Motocykl. Jest. Dziewczyna trzyma biednego. To nie działa, to wezmę konia. Ich! O, jak się... Czarny. Iha! Idzie. I dzisiaj, słuchajcie, okradujemy bank. Trochę nie umiem mówić. Okradujemy. To szybko, szybko. No dobra, exit. Szybko, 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 szybko. Do banku. O, zapomniałem o karcie. Szybko, szybko, szybko.
Szybko, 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 szybko. O, dobra. Szybko obrabujemy bank. Szybko, szybko, szybko. Bum. O, głodny. Szybko, szybko, szybko. Jezu, to się paliasz. Tylko że ja coś takiego mam, że mi teraz głośność nie działa. Ale chodźmy na dół. To są super ten. To wygląda dziwnie, to tu przejście. Glina sama chyba, że to nie zapada się. Jest wejście. Jest wyjście. Tak, bo można powiedzieć wejście, bo to też można wejść. I wyjść. To skomplikowane. O. Ej, tego tu nie było. O ja. Ej, Brookhaven to super, nie? Zapamiętam to. Chyba że nie będę pamiętał, to muszę obejrzeć ten filmik. <laughs> Dobra. Gdzie jest swój dom? Gdzie jest? Dobra, szybko muszę zawołać kucyka. Nie wiem, jak to się robi. O, jest, dobra. O nie, policjant! To chyba jest policjant! Tak, to policjant! O, trzeba uciekać. Dobra, szybko, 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 szybko. R, U, S. Czekajcie, Jezu. Nie. O Jezu, jak to wygląda. Nie wiedziałam, że jak takie coś się robi, to nie można chodzić. Dobra. Konik, ty to nie wiem, co z tą... I jedz sobie trawy, czy coś takiego. Albo tu, albo chodź tu, nie wiem, no. Dobra. Dobra. Otwiera drzwi. A, tu nie można chyba przejść, nie umiem przejść. Nie wiem, ja próbuję przejść, a to nie działa. Dobra. Albo sobie już skaczmy.
O, teraz lepiej. Ja ukradłem bank. Ja ukradłem bank. Ja ukradłem bank. Nawet policji nie ma. Super, po prostu tak żyć się. Tak trzeba żyć. O Jezu! <laughs> O nie, biedny pan. <laughs> Drink sobie piję. O, film. Dyry, fajny. ROBLOX, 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 ROBLOX. Konik polny. Jadę na koniku polnym. O. Koń. O Jezu, co mi się dzieje z koniem? Idziemy do policji. <laughs> Idziemy zabić policję. Idziemy pokonać policję. Jest tu ktoś? Halo. <laughs> Kogo tu nie ma? To po co ja tu przyszłem? O, ktoś uciekł. Z celi. O Jezu. Policjant? <laughs> Nie ma tu nikogo. Ale przynajmniej rozwalimy im to coś. Mam pomysł. Ech. Tylko że helikopter kosztuje. Nie mam tyle pieniążków. Muszę jeszcze coś okraść, ale nie chce mi się. Już. I tak, mam dużo kasy. Kasiura, kasiura, kasiura.
To dzisiaj taki, no, to mój pierwszy film, więc to wiecie, to nie będzie taki super. Co tu się stało? O, nie wiem, jakieś szkło magiczne. O, dobra jest. Nie, stójcie. A, dobra, to ciągle było to szkło, tylko ja nie widziałem po tym czarnym, dobra. <laughs> O, backflipa zrobię. Nie zrobiłem backflipa niestety. Dobra. O Jezu! <laughs> Ledwo skoczyłem, co? O, jestem biznes. Biznes. Kupiłem to teraz. Kupuję basenik. O nie. Ej, coś mi myszka nie działa, co jest? No, to mój się spali. Coś mi zrobił na tak. To mi zrobił na tak. O nie. O nie, nie. No i lecę. O, Jezu. Co to jest za miejsce? A, dobra, to jest ten. <gasps> O, a, dobra, Jezu, ale jak to w ogóle długo robili ten dom w Brookhaven i długo robili Brookhaven ludzie. Ja myślałem, że to ten, to się ten nic nie trzyma. Ja cię kręcę. Ale to się trudno robi. To się mądrze zrobił. To się błyszczy ta woda. Ej, ty! Padaj. Klęcz, klęcz, klęcz. Albo cię zestrzelę. Give, give. A masz, masz. A give to ja mu dałem. Broń. A nie zabrałem. A nie, znaczy zestrzeliłem. O, super to jest. O. Jo! Jo, jaki prost ze mnie. Nikt się tak szybko nie skręci. Jezu, dzieci obrabowały bank. No, pierwsze widzę. <laughs> O, nie mogę skakać. Co to jest napisane?
O, lecę, dobra. Nie, co ja zrobiłem? Jakbym się odbił wyżej od drzewa, to było właśnie super. O. Tak, o, właśnie. O nie! <laughs> Coś to? What? Co to było? Dobra. Oh yeah. Oh yeah. Yes, boy. O nie! Do wody, do wody. O Jezu, jak ja spadnę do wody, to... Nie! <laughs> Dlaczego? Tak by było super, no. O! Co jest? Myślałem, że ja <laughs> polecę w kosmos. Myślałem, że rozwalę grę. Myślałem, że tak wysoko polecę. A to ledwo... O, widać chyba mój dom. O, zobaczymy mój dom. Tam jest. Widać. Widać sobie właściwie Brookheaven. <laughs> O, do wody, proszę, do wody. To musi być dużo łapek w górę, jak trafię. Dużo, strasznie dużo, strasznie dużo, strasznie... <laughs> No dobra. Trzy razy sztuka, ale... Czy ja zrobiłem trzy? Nie wiem. A choć zróbmy jeszcze raz. Jezu, co się dzieje? Co się dzieje? Dobra, jeszcze jedną szansę. To jest mój pierwszy odcinek, więc muszę mieć trochę ten szans. Dobra. Proszę, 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 niech to leci, to jest soko. Niech do nieba to doleci. Proszę, żeby do nieba poleciał. A, to jest teraz jest księżyc. Do księżyca albo... Nie, do słońca nie, bo zginę. <laughs> Jak właśnie w słońcu, w tym księżycu też potem nie ma tlenu. Co ja zrobię? <laughs> Zbyt... Nieważne, bo... Nie, nie, jednak to dziwny pomysł. Nie, nie wiem. Nie wiem, bym rzucił może bombę. O, bym rozwalił cały księżyc. Byłoby super.
Dobra. I proszę, że jak trafię, to dużo subskrypcji. Nie wiem, jak to się dziwnie mówi. O, bombę postawiam. What? O. Dobra, teraz się trafię. Uwaga, uwaga, nie, miałem jeszcze... Trafiłem, nie. Tak, co znaczy nie tak? Dobra, jeszcze raz skoczę. Mocarz po prostu. Co tam jest pokazane za tabliczka? Ja widziałem jej. Jakaś nowa. Co tam jest napisane? Muszę zobaczyć. Nie, nie patrzyłem. Nie patrzyłem. Dobra. Gdzie? Nie aż tak. Dobra. Dobra, zrobię jakąś pranka jakoś. Nie wiem, zobaczmy. Rozmiar. Dobra. O, dobra. Ja jestem mały, zgubiłem się, ratunku. Niech mi ktoś pomoże. O, mamusia. Ja chcę mamuśkę. Ja chcę mamuśkę. Bo zrobię komuś pranka, ja tu chodzę i ktoś zauważy, że ja chcę mamę, no i sobie. O, ciuchy mam parę złotych. Ciuchy zmienię se. O, dobra. Adidas. Adidas. Nie takie, co to ma być. O, takie... Nie takie, co to jest? O. O, kosmonaut. O, żeby było na bogato. Nie, nie ma na bogato. Gdzie, co to? Było, było. Ja to przegapiłem. Jest, jest. Nie. <laughs> Dobra, niech już tak zostanie. I boys. Ale sobie może... O, nie. U, nie. Nie.
Co to za sweter? Co to ma być? <laughs> Co to za swetery są? Co to koszulka jest koszulka i swetery, tak. O, no nie, no dobra, niech to zostanie. Spodnie jakieś czarne. O właśnie. Takie moje styl. O! Tato. Tatuś jest. Ale jakaś tam się mama znajdzie. Mamuś, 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 mamuś. O, mamusia. To jest mamusią. Halo, mówić. Mówić. Mówić, już, już. Która chce mnie adoptować? Już. Dobra. Big, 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 big. O, o, o. Jeszcze wielki. Tak, tak jak można, tak jak najwyższy. No nie, no nie można być na dwa. Bo wy jesteście mniejsi, haha. Większy od niego? Ale noob. Jestem większy. O, to jest... Jop, jop, jop. Quit. O. Leście, mój konik. Idziemy. O. Nazwijmy go wy, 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 wy. Coś tam. Więc zawsze te kratki takie, co to jest? O, to mój już dom. Ej, szkoda, że nie można zabić konia, zobaczcie. To mi brakowało w Brookhaven. A mogę tak zrobić? Nie. O, mogę tak zrobić. Start! Ej, wyścig nie koniowy. Start! Ten, o, on nic nie mam. A co to jak zrobię accept? Left friends. O Jezu, nie! Poddaj się koniku jeden. Ej, jakbyśmy konika do wody, to szkoda, że nie można to tak, że się dusi, a na przykład ten konik, ale nie, żeby zginął. O, da się pływać, super. No nie chodzi mi, żeby zginął, po prostu tak, żeby też było ten Max tego oddychania, max oddychania w wodzie, to nie wiem, jakieś 4 bąbelki, na przykład 10 bąbelków, ale 20 to przegięcie. Dobra. Pyk. O Jezu, ja nie włączyłem. Będę musiał płacić za prąd.
Co? Dobra. Dobrze, dobra, tylko nie przeszkadzaj, dobra? Bo ja to nagrywam, nie? Dobra. Chodzę sobie po drabinie. O, dzień wstaje. Brookhaven. Schody. Może Gabryś pójść, pójść, skupić się. O, jedziemy na konno. Przeskoczyłem! Jest! Jest! O, przeskoczyłem bramę. Jestem bogaty. Kto nie zamknął drzwi? Dobra, teraz musimy go do sejfu. Wiem. Jest safe? O yeah. Jezu, otwarte ma. Co? Otwarte ma. No czekajcie, pójdę zamknąć drzwi. Kto ma otwarty sejf? Kto ma otwarty sejf? Dobra. F, F, F. Yeah. Yeah. Come stop. Jest gościu. Zostawiłem konia. Dobra, ale wiem, jak uciec. Partigiano. Maria. Bella ciao, ciao, ciao. Dobra. Tutaj teraz się wchodzi. Nie, ja nie dam rady. <gasps> Weszłem. Dobra. Ważne, bo to jest tak nie warte. Bo ja tu nie wejdę. Zaraz, bo tu jest wyjście. Ale i tak wyjdę. <laughs> Dobra, zobaczmy kolejna osoba, czy ktoś jest taki niemądry. No, mądry, dobra, mądra. Bo to jest człowiek. A <gasps> ja zamknięte? Wtedy będę zapominalski. Znaczy nie, że nie mądry, tylko zapominalski. Chyba że ktoś po prostu tak nie zamyka. To nie jest mądry człowiek. Nie. Dobra, jeszcze ktoś pomyśli, że <laughs> ja sypię, że jestem nukiem, po sypię kasą i... O nie, o nie, o nie. O, to jest przecież Slenderman. O, nie mogę patrzeć na niego. A, co to jest za typ? Uciekać. Run. Trzeba... Ała! Chyba... Ała! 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 Mój brzuch! O! Ach!
Ła. Uff, ła. Ła. Ale coś mi pstryknęło. Yeah. Dobra. Muszę przywołać konia. Nie jak to się mówi. Nie jak to się mówi. Yeah. Jazda na konnej. To jest pros. Ja jestem haker. O nie, znowu jest, ale typ. Ale ten typ nie wejdzie do mnie. Ha, ha, ha. Wszedł, on skował mu. Zobaczę. Tak, on mu sakował. O nie. Run, go. Czego czekasz? Nie wiem, to znaczy trochę ranga. Trochę coś słyszałam od youtubera takiego. O, po deskach skaczemy, super. Trzeba szybko zamknąć drzwi. A, bo on chyba wszedł do tego bezdomnego czy coś. Chyba nie wiem, coś mu się rozwaliło w domu. A tu drzewko mi przeszkadza. No dobra, śpię, może to koszmar. Ja nie mogę spać. What? Sep. O, śpię. Tam nie mogłem. Jezu, ja śpię. Dzień jest. Ale zaraz. No może, właściwie może być to koszmar. To mogę może zasnąć. O, to musi być jakiś haker. Zobaczmy. Zobaczmy. O mnie, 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 mnie. Tylko niech jak pożrę mojego konika, to idziemy zestrzelić go. Ej, właściwie, no, idziemy go zestrzelić. Nie będziesz mi tu sąsiada ukradał, ty maskowiczu jeden. O jest, jaki jesteś? Jeszcze raz, może swoje, rozumiesz? Teraz siad, no siad. Uciekać. Wreszcie. O Jezu, w majtkach jesteś. Jaki wstyd.
Nie porywaj mojego sąsiada. Co to jest? Sąsiad. Żyjesz? Chyba uciekł. Albo porwał go, albo zabił go, nie wiem. Straszne. Trzeba się dowiedzieć kto. Czy może to był sąsiad? Może to był sąsiad właściwie. Ten zły. Nie wiem. Powiedz, czy ty jesteś sąsiadem, czy nie. Bo inaczej wyglądasz. Dobra, jesteś. Pciu, pciu, pciu. Właściwie może ty jesteś sąsiadem, bo można zmieniać ludzików. Ale dlaczego ty się akurat jesteś przestępcą? Gdzie on jest? Ale właściwie to chcę też posiedzieć. Dobra, zaczekaj. Muszę ci przyjąć. No, na przeprosiny. O właśnie. Stój, tylko jeszcze może coś lepszego dam ci. O właśnie. Masz. O właśnie, bomb. Co ty zrobiłeś z bombą? Ty! Czy to wybuchło? Ja nie widziałem, żeby to wybuchło. Dobra, ale chyba już powinniśmy kończyć ten odcinek. Bo zrobię jeszcze dzisiaj kolejny. Ale to w innej grze. Dobra? To pa!